No to może Filip trafi.
Rafa koralowa. O, nie będzie.
75. No to pod numerem trzecim coś dla was. Można posłuchać głośno tej narady, byłoby nawet wszystkim przyjemnie. Jakie zwierzęta oprócz ryb żyją w morzu? Jedno zwierzę.
No to proszę, mówcie, mówcie po prostu.
Krewetka. Homar.
Krewetka.
Dwie krewetki, jeden homar.
Piranie.
Pirania.
Piranie.
Jednak nie. Punkty dla Watahy. Mamy 75, a pod numerem trzecim mamy kraby.